A kto tam jeszcze leży sobie na łóżku?
Nie nagrywaj mnie.
Nie nagrywaj! Jeszcze ktoś sobie tam śpi. A tu piękne tulipanki. Pięknie to wyglądają. Słuchajcie, zrobiłem śniadanie. Avocado toast.
Z awokado.
Aha, dobra, przepraszam, to źle zrobiłem. Co teraz? Słuchajcie, tu jest cebulka, awokado, suszone pomidory, odrobinę oleju z pomidorów, sól i pieprz. Jeszcze można dodać sok z limonki albo z pomarańczy. No i na to jajko. Przepięknie wygląda, zobaczcie, a jakbyście mogli poczuć, jak to przepięknie pachnie, wow. No i to jest śniadanko dla mojej żonki, która tam w tle widać ją. I tak zaczynamy miły dzień. No, spokojnie. Dzień dobry. Zaczynamy pracę, słuchajcie, od zbudowania szklarni. Nie budujemy jej, bo ostatnio, jak widzieliście na vlogach, już zdążyliśmy ją zbudować, ale dzisiaj będziemy mocowali takie wsporniki. Tutaj u góry na pewno wsporniki będą takie, wiecie, w tą stronę zamontowane. Pewnie jeszcze tutaj jakieś. Przy wejściu tutaj chyba będzie jedną śrubkę trzeba przestawić, bo tutaj ten coś jakiś taki wygięty jest. Co jeszcze? Zbudujemy drzwi. O Jezu, przepraszam, że ten bałagan, wiem, że on tutaj jest, ale postaram się dzisiaj go troszkę ogarnąć, żeby tutaj ładnie wyglądało i to przenieść tam na tył działki. A szałas nadal jest. <laughs> Mamy zrobione przyłącze wody, przyłącze prądu i będzie tutaj zamontowany sterownik, który przyszedł i postaram się dzisiaj tutaj wszystko już popodłączać i to zabieram się za budowanie. Mam tutaj wszystko rozłożone. Ja zawsze tak rozkładam, żebym wszystko ładnie widział, gdzie co leży i sobie układam rzeczy obok siebie, żeby nic nie zgubić. Wiem, że może to jest więcej roboty z tym. I do tej pory zatrzymaliśmy się na stronie jakoś daleko w sumie. Tak. Na wsporniczkach. To już mamy zrobione, to są drzwi. O, i teraz zrobimy to. Najgłupsze jest to, że wkłada się tu takie śrubki do szyn. Jak będziecie kiedyś może kupowali tą szklarnię, które wchodzą w szyny. W te szyny tutaj, o. I w planie nie jest nigdy powiedziane włóż 5 śrubek, bo będą one ci później potrzebne. I teraz jak mocuję wsporniki, to muszę odkręcić tą śrubę, pomimo tego, że już jest konstrukcja złożona, przesunąć 2 albo 3 śruby, które będą w środku i znowu zakręcić. Nie jest na przykład powiedziane, że trzymaj sobie tutaj 2 śrubki, bo będą one ci tutaj później potrzebne. I nie da się tutaj tego łatwo jakoś włożyć, trzeba wszystko rozkręcić, podnieść, wsunąć 2-3 śruby i zakręcić. I to jest dość problematyczne, szczególnie przy takich pracach jak to, Tu mamy też śrubę w środku, którą też dopiero później w planie była zamontowana, więc trzeba było to znowu rozkręcić, włożyć śrubę. Tak samo tutaj. Więc to jest dość problematyczne i podwójna robota. Szczególnie jak się coś dobrze dokręci. No dobrze, fajnie. Ale fajnie się chodzi po tych kamyczkach tutaj. To jest całkiem przyjemne. <laughs> Dobrze. Zabieramy się za wsporniczki. Taka zabawa w kulkach.
Hejka, wróciliśmy z miasta właśnie. Pojechaliśmy sobie do Pepco na salę zabaw. Ja pochodziłam po lumpach, nic, słuchajcie, prawie nie kupiłam, bo chciałam tak pod kątem filmów. Fajne rzeczy znalazłam, wiecie, w mniejszych miastach są lepsze ceny, fajniejsze rzeczy. Czekajcie, ustawiam was. Ale rozmiarów nie było, wiecie, no po prostu nie trafiłam. Ale naprawdę spoko, o wiele fajniejsze rzeczy niż w Warszawie, o wiele. I lepsze o wiele ceny. No 1/4 ceny. To wszystko pokażę wam, co kupiliśmy w Pepco. A w ogóle update. Te pikacze na kleszcze są teraz w takiej wersji kolorystycznej, właśnie wyłączę. Jak chcecie wiedzieć, czy działa, to po prostu przykładacie do uszka i jak słyszycie takie mikrotykanie, to znaczy, że działa. I tak jak producent mówi, że to jest do wyrzucenia później, to nie jest nieprawda. Musicie to delikatnie otworzyć i włożyć baterię płaską, taką jak do zegarków. I spokojnie możecie wiele razy używać. To nie jest tak, że tylko do wyczerpania baterii, bo to byłoby bez sensu, nieekologiczne i w ogóle. Także czekajcie, zdejmę sobie tą kurtkę, poprawię się. No i haul Pepco, już wam pokazuję, co z Pepco. Tu z tyłu się robi się obiad. Mamy dzisiaj ziemniaczki się gotują. Mamy taką potrawkę, nie wiem, danie z cebulą, pieczarkami i z tofu. Uwielbiam. Młoda tofu nie zje, więc dostanie kotlecik. W Pepco znalazłam takie śliczne skarpetki i one kosztowały, kochani... Co? Co, kochanie?
Dasz mi nożyk?
Jaki nożyk?
Bo muszę poliwęglan wyciągnąć, muszę mieć tak malutki, no.
Mały nożyk. Mały nożyk.
Tam w przyprawach może być taki.
Niewielki nożyk. A nie mogą być nożyczki?
Mogą być.
No to nożyczki ci wolę dać. Bo nożyków to ja nie mam. Dobra, jestem. Takie piękne skarpetki i one kosztowały 10 zł, 3 pary. No są cudne! Są po prostu cudne.
O, i takie, słuchajcie, nie za wysokie, z takimi pięknymi, pięknymi tutaj farfoclami. <laughs> Śliczne kolory. Teraz wiecie, stopek się już nie nosi. No, no, no. Więc będę miała. Co tu jeszcze wzięłam? Wzięłam, słuchajcie, leginsy zwykłe, najzwyklejsze tutaj na działkę, to wiecie, zawsze znoszę. I te leginsy są po 15 zł w Pepco. One nie są najlepsze na świecie, ale też one są takie przeciętne, okej. To są te full length. Ja mam L-kę standardową, mają rozmiarówkę, więc spokojnie można brać w ciemno. Dla młodej znalazłam, słuchajcie, taką piękną bluzeczkę na lato ze Sky i ona kosztowała 15 zł, więc jak na rzecz z, wiecie, ze współpracy z Psim Patrolem to całkiem niedrogo. Tutaj jeszcze dokupiliśmy nasze widelczyki. Ogólnie z Darkiem się śmialiśmy, bo wszystkie rzeczy, które mamy w tym domku, są z Pepco. Pepco i Action, to są <laughs> dwa sklepy. I to kosztuje 10 zł za... Ile to jest sztuk? 6 sztuk. Kolejne braletki. Wzięłam sobie taką, ale tutaj ceny nie mam, bo mi spadło. Na pewno kto kupuje sobie bieliznę w Pepco, ten wie. Taką braletkę z koronką z tyłu sobie wzięłam. Kolejne leginsy, takie same. O, tutaj wzięłam piękną bluzę dla małej. I ona jest bez kaptura, bo nie zawsze kaptur jest potrzebny. Śliczny, zobaczcie, buziaczki i ma taki piękny, nie wiem, waniliowy kolor. True Turtle Dove London, czyli z jakiejś jeszcze też współpracy. I ona kosztowała 50 zł, bo to jest właśnie taka inna marka, że tak powiem, ale świetna. Wzięłam też taką braletkę i to jest za 20 zł. Nie no, ceny są po prostu w Pepco nie do przebicia. Jeszcze jedne skarpetki, bo chciałam sobie naprawdę odświeżyć, wiecie, właśnie białe, no brawo, do śmieci mi wpadło. Białe skarpety, kolorowe skarpety i wzięłam sobie zestaw takich. O, zobaczcie, jakie słodkie. I z truskawą też 3 pary. To wszystko z działu damskiego. Jeszcze jedna braletka, też możecie się śmiać z tych braletek, ale akurat mi były potrzebne, taka. I tak, młoda sobie wzięła taki mini plecaczek. W ogóle <laughs> podchodzę do koszyka, ona wzięła chyba wszystkie spinki, jakie były, wszystkie rodzaje. Ja mówię, nie, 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 koleżanko, wybierz sobie 3. Wow, jak słodko, nie wiem, czy ona wiedziała, ale w środku jest mini zestawik i tutaj mamy piękny, o, notesik, naklejeczki i długopis i gumkę. Wow! No i z tymi rzeczami Disneya też jest tak w Pepco, że są naprawdę fajne rzeczy w dobrych cenach i on kosztował 10 zł. Super. Super cena. Dobra, trochę tych spinek wzięłyśmy. Trochę tych spinek było. O, wzięła sobie to. <laughs> Ciekawe, czy będzie nosiła. I takie.
I jeszcze takie łyżki wzięliśmy sobie. To też jest niedrogie. Ile tutaj? 15 zł. Mega się opłaca. Jeszcze widelczyki. I widzę, że Darek wziął jeszcze takie lampeczki na święta. I one były w cenie 15 zł. Wszystko 10-15 zł. A to do czego służy? A to jest pewnie do ziemniaków, nie? Pastry Blender, Easter Collection. A, świąteczna kolekcja. To kosztuje 10 zł i to pewnie będzie fajne do właśnie szatkowania, do ugniatania, pewnie jakieś pasty i tak dalej. Tak mi się to kojarzy. Chyba że ma jakieś inne zastosowanie, nie wiem. Dobra. Także to były nasze zakupy Pepco. Bardzo, bardzo udane i dużo fajnych rzeczy na wiosnę. Szczególnie ciuchy dziecięce. Miodzio.
Jestem chwilę później, byłem z córą pobawić się w takiej sali zabaw i kupić coś tam w Pepco. Karo zrobiła pewnie haul. A teraz wróciłem i wziąłem się dalej za szklarnię. Już wam pokazuję, co robię. Montuję panele z poliwęglanu. Każdy już był wycięty, więc całkiem fajna sprawa. Z dwóch stron była folia. Z jednej nie zauważyłem tej folii. Dopiero jak zamontowałem prawie całą ścianę, to zauważyłem, że jeszcze jest przezroczysta folia, bo na każdym jest biała i przezroczysta z dwóch stron. Jest to poliwęglan, taki komorowy, ale jest taki dosłownie cieniutki. To idealnie wchodzi w szynę. I teraz mamy takie szpilki, zaciski. Całkiem tego sporo, ale ja je liczę, bo przychodzi 6 na panel, ale na niektóre używałem troszkę więcej. I je tutaj teraz wciskamy. I tak pod wpływem takiego nacisku tutaj się blokuje od strony zewnętrznej. Karolina do mnie dzwoniła, że ziemniaki gotowe. I wkładam takie szpilki i one przyciskają tą resztę do końca. Pokażę wam, jak to się montuje. Wciskamy po prostu z jednej strony i teraz podważamy. Tutaj jest taki brzeg i teraz podważamy tu jedną stronę. O, ciężko się robi jedną ręką. O. O. I teraz drugą stronę. O. O. Tak naprawdę powinienem to troszkę bardziej wyżej zrobić. No dobra, już niech tak zostanie, tam na środku jeszcze zamontuję. I tak to wygląda. O. Tak zamocowane. Jeżeli chodzi o dach, o, to się tutaj go wsuwa. Ja już sobie go złożyłem, ale zaraz będę musiał tą dolną część wymontować i wsunąć panel do środka. Dobrze, to ja idę na obiad i zaraz do Was wracam zresztą. Nie wiem, czy coś widać. Chyba widać, ale złożyłem dach, tył. Tutaj domek dla pszczółek murarek. Ale z tyłu tutaj jeszcze nie złożone, zabrakło mi czasu, już jest troszkę zimno, więc uciekam, mam nadzieję, że mi to nie odfrunie. <laughs> Oby. No.
I tak to wygląda. Tu mam te przyłącza. Drzwi. Wow, ale super. W ogóle ta szklarnia, jak już jest złożona, to się wydaje naprawdę mała. A jest ogromna. Bo ma 2600 na 3,5, coś takiego. Dobra, uciekam do domu. Sprzątam moje śmieci. Zabieram wszystko, tu mam nakrety, o, pika mi. Zabieram sprzęcik i kartony i uciekam do domu. Światełka mi się wyłączyły zewnętrzne. Tylko tu mi ładnie świeci. Ale spokój, słyszycie, jaki spokój. To jest jeden z ulubionych seriali Karoliny. Upadek Królestwa.
Nieprawda.
Nie?
Ulubieni są Wikingowie.
O Jezus, no to jest to samo prawie. Słuchajcie, tutaj porządeczek, ja sobie grzeję wodę. Awokado muszę gdzieś pochować. I tulipany pięknie stoją, a tutaj poukładałem w szafie zapasy. Tutaj tak samo, wszystko ładnie poukładane. Też porządek jeszcze zrobiłem w przyprawach. I tutaj już jest wszystko fajnie. No. No i zarąbiście, słuchajcie. Karolinie trochę zimno, więc włączyłem klimę, się dogrzewamy. Jutro pewnie będziemy siedzieli tutaj w całym domku cały czas. I tu znowu mrok za oknem. Tylko girlanda się pali. Słuchajcie, bo znowu jakieś spięcie, jest jakieś zwarcie w jakichś puszeczkach. O Jezus. Puszki zewnętrzne to jest największe zło. Jakby się dało, to bym poprowadził te kable do samego domku i gdzieś tutaj taką wielką instalację <laughs> zrobił. Ale się nie da, muszę mieć takie puszeczki zewnętrzne i muszę sprawdzić. Bo mi studnię wyłączyło, byłem przed chwilą sprawdzić studnię z Kasią, gadam w ogóle sobie teraz. Pozdrawiam, Kasiu. Kasia mi powiedziała, że mam kupić kotwy do szklarni, wbić je w ziemię i do nich przyczepić szklarnię, żeby szklarnia mi nie odfrunęła. I tak też zrobię. Się okazało, że mam takie kotwy. Mam takie kotwy w ogóle do placu zabaw. <laughs> I jutro sobie to zrobię. Dobrze, kończę. Widzimy się jutro. Pa, pa.